Cześć, witam. Tu jest taki problem właśnie, że alternator ładuje, a nagle obrotomierz przestał pokazywać, jaka jest prędkość obrotowa silnika. Temperatura gdzieś się kształtuje na takim poziomie. Podobno gdzieś czytałem, że to jest taka norma. No gdzieś troszkę się zagrzał z półtorej godzinki, myślę, że już jadę. Około z półtorej godzinki. Jadę sobie gdzieś tam okolice czterdzieści jeden na godzinę. Pootwierałem sobie z tyłu szybę i podsłuchuję, co tam w trawie piszczy. No około pięćdziesiąt kilometrów do pokonania przede mną. Można powiedzieć, że jestem już pod kominem. Już bliżej niż dalej. Gdzieś myślę, że z piętnaście i będę w domu. To chciałem wam właśnie pokazać, co tutaj jest. Może ktoś już poda jakąś przyczynę, gdzie tutaj czegokolwiek szukać. Taka książka się świeci właśnie. Tu niby połówki wszystko działają, biegi wchodzą normalnie. Może ktoś podpowie, gdzie by tu grzebnąć temat. Pochodził normalnie i coś mu się odwidziało. No ale zawsze coś jest do zrobienia, nie? Jak wiecie. Ale sprzęcicho furczy. Powiem wam, że dosyć komfortowo się tutaj jeździ. Mniej trzepie niż w Kubocie po tych dziurach. Nie wiem, czy to zaleta ogumienia, że wyższy profil. To wszystko gdzieś tam niebawem będziemy pokazywać co jak. Ale na razie to pokazuję, w czym jest problem. I niech mi ktoś powie właśnie o temperaturze, bo wiem, że tam ma Jarek taki, Zając ma taki ciągnik. Także mi coś może więcej ktokolwiek powie, albo kto inny, kto tam już dłużej użytkuje, jak to się sprawa ma w co w ręce wsadzić. Dziękuję, pozdrawiam.